W miniony weekend gościliśmy najlepszych kierowców rajdowych u nas w kraju. Oto 8 wniosków po 80. Orlen Rajdzie Polski. Złoty chłopak rajdów, aktualny mistrz świata Kalle Rovanpera odniósł w niedzielę jedno z najbardziej niezwykłych zwycięstw w historii. Fin zastąpił w ostatniej chwili Sebastiana Ogiera po jego wypadku na zapoznaniu i razem z pilotem mieli niecałe 48 godzin na przygotowanie się do rajdu. To, co osiągnął Fin w Polsce, to materiał na scenariusz filmowy. Andreas Mikkelsen był największym jego rywalem w walce o zwycięstwo przez większość weekendu. W piątek Norweg prowadził, a w sobotę został dogoniony przez aktualnego mistrza świata. Przewaga fińskiego duetu na sam koniec wynosiła prawie pół minuty nad drugim Evansem, co potęguje efekt. Rovanpera po raz kolejny udowodnił, że jest wybitnym kierowcą, wygrywając 8 z 19 odcinków specjalnych, mając o wiele mniej czasu na przygotowanie od innych. Rovanpera zebrał mnóstwo pochwał za swoje epickie zwycięstwo, ale kolejnym bohaterem rajdu Polski był Martin Sesks. Występ młodego Łotysza był po prostu jednym z najlepszych debiutów w WRC, jakie kiedykolwiek widzieliśmy. Polska to rajd, który Martin zna bardzo dobrze. W zeszłym roku wygrał tutaj rundę ERC. Jego Ford Puma nie był wyposażony w hybrydę, ale o dziwo nie tracił przez to dużo czasu na odcinkach. Drugie miejsce na drugim OS-ie i jego reakcja na ten wynik przeszły już do historii. Sesks wykorzystał swoją szansę i udowodnił możliwości samochodów Rally1 również bez jednostki hybrydowej. W klasyfikacji całego rajdu przegonił Katsutę, Mikkelsena, a nawet Munstera, który jechał tym samym samochodem, ale z układem hybrydowym. Martin Sesks przewyższył wszelkie oczekiwania, w tym swoje własne, a M-Sport, mając takiego kierowcę na radarze, może być spokojny. Sami Pajari jest w świetnej formie, zwyciężając w Polsce w klasie WRC2 z przewagą 22 sekund nad Oliverem Solbergiem, a jego łupem padło 6 OS-ów. Kolejne zwycięstwa w tej klasie i jego debiut w Rally1 wyłaniający się na horyzoncie sprawiają, że jego nazwisko staje się coraz bardziej popularne. Jednorazowy debiut w najwyższej klasie prawdopodobnie na Finlandii nie przytłoczyło jego myśli przed rajdem Polski i wykonał swoje zadanie perfekcyjnie. Drugie zwycięstwo z rzędu pozwoliło Finowi awansować na drugie miejsce w wyścigu o tytuł WRC2, tracąc 3 punkty do Johana Rossella z Citroena. Francuza oglądało się z przyjemnością w ten weekend. Jego pasję, zaangażowanie, zdolności i dobre konkurencyjne tempo. Udowodnił, że M-Sport nie odstaje i ma samochód zdolny do wygrywania odcinków i zdobywania dużej ilości punktów i podiów. W klasyfikacji niemal zrównał się punktami z Sebastianem Ogierem, który mimo że nie jedzie pełnego sezonu, to jest w wyśmienitej formie. Kolejne punkty padły jego łupem w Polsce. 10 w sobotę, 5 w niedzielę i 2 za Power Stage. Francuz stał się mocnym ogniwem i liderem M-Sportu. Ma świetny początek sezonu, bo na 7 rund aż 3 razy stawał na podium.
Polak zrezygnował w tym roku ze startów w Junior WRC i skupił się na krajowych rozgrywkach w samochodzie Rally 2. Na 3 rundy w Mistrzostwach Polski w dwóch stawał na podium. W Mikołajkach w ubiegły weekend rywalizował w klasie WRC 3 w Fordzie Fieście Rally 3. Matulka przez większość weekendu dominował w swojej klasie. Po piątkowych OS-ach stał na czele tabeli z przewagą aż 23 sekund. Po sobotnich odcinkach dalej prowadził, ale przewaga zmalała już do 5,5 sekundy. Niestety na dwa OS-y przed końcem utracił on prowadzenie i ostatecznie zajął drugie miejsce w rajdzie na rzecz Diego Domingueza, do którego stracił niecałe 3 sekundy, ale pokazał fenomenalne i konkurencyjne tempo i walczył do końca o zwycięstwo jako debiutant w WRC 3. Bez wątpienia 24-latek jest przyszłością polskiego motorsportu i przyniesie nam jeszcze wiele radości. Luksemburczyk wreszcie pokazał tempo. Co prawda nie takie jak Sesks w tym samym aucie, ale wszyscy zobaczyli jego progres po ciężkim początku sezonu. Drugi najszybszy czas na czwartym OS-ie, a w klasyfikacji rajdu ukończenie wyżej od Takamoto Katsuty pokazuje, że kierowca chce i może pokazać więcej. Pytanie, jak długo M-Sport będzie czekał na dobre wyniki, podczas gdy mają w zanadrzu świetnego kierowcę na przyszłość, który nieoczekiwanie pokazał lepsze tempo od wielu etatowych kierowców. Kajetan Kajetanowicz od początku rajdu walczył o wygraną. Jak mówił, przed polskimi kibicami nie było kalkulowania, a pedał gazu był bliżej podłogi. Do nieszczęśliwej przygody na 11 OS-ie, gdzie uszkodził zawieszenie, był drugi w klasyfikacji, tracąc ponad 16 sekund do Pajariego z dwoma wygranymi OS-ami. Niestety był to wtedy koniec marzeń o zwycięstwie, ale gdy powrócił na polskie odcinki w niedzielę z naprawionym samochodem, dalej nie odpuszczał, a jego łupem padł 17 OS, gdzie przyjechał szybciej od rywali aż o 4,5 sekundy. Polak przyznał w trakcie weekendu, że brakuje mu takiej rywalizacji na żyletki i chciałby znowu ścigać się z najlepszymi tak jak kiedyś, bo zwykle nie podejmuje takiego ryzyka. Dla kilku kierowców rajd Polski okazał się pechowy. Ott Tanak, który był głównym faworytem do zwycięstwa, szybko pożegnał się z walką o wygraną, a zdecydował o tym jeleń na drodze, w którego uderzył. Całkowicie zmarnowane 3 dni i odrodzenie dopiero w ostatni dzień o kolejne punkty. Rywale Estończyka mogli tylko patrzeć z podziwem podczas pierwszych przejazdów w niedzielę, zwłaszcza na pierwszym OS-ie, kiedy jako pierwszy na drodze zmiótł ich wszystkich, mimo że musiał zmierzyć się z największą ilością kurzu pokrywającego drogę. Andreas Mikkelsen, który miał świetne tempo i przez większość czasu walczył o prowadzenie z Rovanperą, również miał pecha z przebitą oponą na pierwszym odcinku w niedzielę. Norweg udowodnił, że jest kierowcą zdolnym do wygrywania rajdów, ale biorąc pod uwagę zeszły weekend, ma znacznie większe szanse na zrobienie tego na szutrze niż na asfalcie. Thierry Neuville męczył się na swoim najmniej ulubionym typie rajdu, czyli szybkim żwirze, i skończyło się to nijakim występem. Jego szóste miejsce w sobotę było jego najniższym wynikiem w sezonie do tej pory, a jego piąte miejsce podczas Super Sunday było najniższym od rajdu Chorwacji. W klasyfikacji przewaga Neuville'a nad Evansem zmniejszyła się do 15 punktów, więc wyścig o tytuł wciąż się zacieśnia. Jeżeli podobał się Wam film, zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu. Dzięki za oglądanie.